Uratować Unię Europejską, to trzeba doprowadzić ją do bankructwa, to znaczy usunąć te parlament, stworzyć ciała konsultacyjne, organizację, która zajmuje się wymianą handlową, współpracą gospodarczą. Trzeba usunąć Komisję Europejską, czyli doprowadzić to wszystko do bankructwa, nie rezygnując ze współpracy z poszczególnymi narodami. Potrzebne będą oczywiście ciała polegające na ekspertach konsultacyjnych, które będą, że tak powiem, analizowały różne problemy, ale bez podejmowania decyzji w sprawach, które dotyczą nas. My możemy korzystać z tych właśnie, można powiedzieć, jakichś analiz, podpowiedzi, dyskusji, bo wiadomo, w każdym narodzie są ludzie cenni i możemy po prostu bardziej zrozumieć coś, czego nie rozumiemy przy takiej dyskusji, ale te kompetencje decyzyjne muszą być w naszej całkowicie jurysdykcji. I to jest właśnie propozycja, dlatego że inaczej jakby akceptowanie tego to jest droga do superpaństwa, to jest droga do tego, że odbiorą nam, ska- będą chcieli skasować nasze parlamenty, nasze władze, Trybunał Konstytucyjny, no czyli właściwie będziemy, można powiedzieć, takim obszarem konsumentów i mm, pracowników, tak mówiąc trywialnie, klasą robotniczą, tak jak to było w komunizmie, która nie ma nic do powiedzenia.